Rozdział drugi. Zaczynają się próby i prześladowania. W całych hitlerowskich Niemczech prowadzona była brutalna akcja zmierzająca do całkowitego wytępienia Świadków Jehowy, których począwszy od roku tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego wręcz wyjęto spod prawa. W dniu siódmego października tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku Hitler publicznie krzyczał: Ten pomiot zostanie w Niemczech wytępiony. Z chwilą wkroczenia Hitlera do Polski w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym taka sama kampania prześladowań wszczęta została również w naszym kraju. Przypis. Więcej informacji na temat prześladowań Świadków Jehowy w Polsce można znaleźć w Hans Hesse. Najodważniejsi byli zawsze Świadkowie Jehowy. Prześladowania i sprzeciw Świadków Jehowy w okresie reżimu hitlerowskiego. A tereny Górnego Śląska, gdzie mieszkaliśmy, nawet wcielono bezpośrednio do Rzeszy Niemieckiej. Czy byliśmy przygotowani na czekające nas próby wiary? Wielką pomocą duchową okazał się artykuł zamieszczony w Strażnicy z pierwszego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku pod tytułem Neutralność, dzięki któremu mogliśmy docenić wartość zachowania prawdziwie chrześcijańskiej postawy i powziąć decyzję, by nie popierać żadnej ze stron w szalejącym konflikcie drugiej wojny światowej między przeciwnymi obozami politycznymi. Jana, siedemnasty rozdział, szesnasty werset. Nie są częścią świata, tak jak ja nie jestem częścią świata. Do roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego nasza grupa Świadków Jehowy w Rudzie Śląskiej liczyła od dziesięciu do dwunastu osób. Na zebraniach chrześcijańskich spotykaliśmy się raz w tygodniu, w niedzielę. Odbywały się przeważnie w mieszkaniu pewnego zainteresowanego Biblią człowieka, starszego wiekiem pana Stekmana w Goduli. Na zebraniach słuchaliśmy wykładów biblijnych. Studiowaliśmy Strażnicę i śpiewaliśmy pieśni Królestwa. Z początku korzystaliśmy ze śpiewnika Brzasku Tysiąclecia, zawierającego trzysta trzydzieści siedem pieśni. Potem otrzymaliśmy śpiewnik wydany w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku, zatytułowany Pieśni na chwałę Jehowy i obejmujący sto siedemdziesiąt dziewięć pieśni. Jeden z braci, Emil Ficek, zawsze przygrywał nam na skrzypcach. Później, gdy również moja matka została świadkiem Jehowy, wszystkie zebrania odbywały się w naszym domu, a na większe spotkania chodziliśmy pieszo osiem kilometrów do Wirka, gdzie działała większa grupa świadków, tworząca zbór złożony z piętnastu do dwudziestu osób.
Dobrą nowinę o Królestwie Bożym głosiliśmy tak, jak polecił Jezus w Mateusza dwudziestym czwartym rozdziale, czternastym wersecie. Publicznie i od domu do domu. Posługiwaliśmy się też nowatorską metodą, korzystając z jednego przenośnego gramofonu i płyt, na których nagrane były pięciominutowe przemówienia brata Josepha Rutherforda. Przypis. Drugi prezes Towarzystwa Strażnica w latach tysiąc dziewięćset siedemnaście do tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa. I niektóre pieśni Królestwa, jak Pracy czas, O zorza, Stańcie do walki i temu podobne. Ten sposób głoszenia prawd biblijnych wzbudzał zainteresowanie. Jednak zakres jego stosowania był ograniczony, gdyż mieliśmy w zborze tylko jeden gramofon. Ja osobiście korzystałem z gramofonu jeszcze po wojnie, w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym. Potem jednak zaniechaliśmy tej formy głoszenia i zaczęliśmy prowadzić bezpośrednie rozmowy z mieszkańcami. Zaniechaliśmy też posługiwania się drukowaną kartą świadectwa zawierającą orędzie biblijne, ponieważ dzięki wprowadzonemu w zborach kursowi służby teokratycznej nabieraliśmy coraz więcej wprawy w posługiwaniu się w rozmowach Pismem Świętym. W latach trzydziestych często spotykaliśmy się ze sprzeciwem ze strony kleru katolickiego. Pamiętam, że bardzo często proboszcz danej parafii nasyłał na miejsca naszych spotkań policję pod zarzutem, iż rzekomo odbywa się tam zebranie komórki komunistycznej. Na zlecenie kleru policja dokonywała aresztowań braci w trakcie głoszenia od domu do domu. Ponadto bardzo często musieliśmy się osłaniać przed groźnymi grupami podjudzanej młodzieży, która obrzucała nas w czasie głoszenia kamieniami i przepędzała z terenu. Taka agresywność utrzymywała się jeszcze po wojnie, co najmniej do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego, a potem w miarę rozwoju działalności ewangelizacyjnej zelżała i zanikła. Był to jednak dopiero początek trudności. Lata drugiej wojny światowej i nasilające się represje ze strony hitlerowskich prześladowców były nieporównywalnie sroższe i poddały naszą wiarę naprawdę ciężkiej próbie ogniowej. Czy złożone przez nas ślubowanie wyłącznego oddania dla Jehowy oraz nasza drogocenna wiara istotnie się ostoi?
Ponieważ pielęgnowanie wiary i ufności do Boga wymaga wielu wysiłków, jeszcze zanim nadejdą trudności, więc nic dziwnego, że jeśli ktoś nie umacniał się regularnie poprzez czytanie Biblii, aktywne głoszenie i zebrania w gronie braci, mógł osłabnąć w wierze i wycofać się ze strachu przed człowiekiem. Aby tego uniknąć, pilnie studiowaliśmy Biblię i pokrzepialiśmy się wzajemnie. Dzięki temu większość z naszego grona lojalnie wytrwała w służeniu Bogu w obliczu prześladowań. Jak jednak wspomniałem, dla lojalnych braci był to naprawdę okres trudnych prób i doświadczeń. Każdego dnia napływały do nas smutne wiadomości o aresztowaniach naszych współwyznawców, deportacjach i wtrącaniu do więzień lub obozów koncentracyjnych. Nieraz otrzymywaliśmy też odpisy listów napisanych przez młodych braci w więzieniu tuż przed ich śmiercią, przed wykonaniem egzekucji przez ścięcie lub rozstrzelanie za odmowę udziału w wojnie. Dwa takie listy, pełne dowodów silnej wiary i zaufania do Jehowy, dotarły do nas od rodziny Kuserów, od skazanych na śmierć dwóch synów, Wilhelma, lat dwadzieścia pięć, rozstrzelanego w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym oraz Wolfganga, lat dwadzieścia, którego ścięto gilotyną w więzieniu brandenburskim w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim. Brat Wilhelm napisał między innymi: Nade wszystko jednak musimy miłować Boga. Jeżeli wytrwamy po Jego stronie, On nas za to nagrodzi. Brat Wolfgang pisał: Na razie jesteśmy siłą rozłączeni i każdy przechodzi własną próbę, ale zostanie to nam nagrodzone. Nadeszły dni, kiedy i na mnie oraz na moją rodzinę spadły ucisk i prześladowania. Cała rodzina stanęła w obliczu prób ogniowych, które nasiliły się dotkliwie w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim. Miałem wtedy trochę ponad piętnaście lat. Represje nastąpiły z chwilą odrzucenia przez moich rodziców propozycji podpisania tak zwanej Volkslisty, to znaczy niemieckiej listy narodowościowej. Władze hitlerowskie zaliczyły moich rodziców do ludności pochodzenia niemieckiego. Oboje bowiem, ojciec i matka, w młodości ukończyli niemieckie szkoły. Zresztą do roku tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego cały Śląsk należał do Niemiec. Rodzice odmówili przyjęcia Volkslisty, ponieważ udostępniano ją pod warunkiem złożenia wyraźnej deklaracji lojalności wobec Hitlera i jego trzeciej Rzeszy.
W urzędowym akcie oskarżenia, w uzasadnieniu końcowej decyzji sądu, napisano między innymi: Rodzice, mimo iż są niemieckiej krwi, odmówili przyjęcia dla siebie i swych dzieci niemieckiej listy narodowej. O taką Volkslistę ubiegała się znaczna część mieszkańców Śląska, choć dla wielu była ona niedostępna. Nas natomiast bezskutecznie próbowano do tego nakłonić. Władzom hitlerowskim zależało w szczególności na pozyskaniu nas, młodego pokolenia. Naszą czwórkę dzieci próbowano wyrwać z obłędu i wychować na wzorowych patriotów hitlerowskich. Gniew swój hitlerowcy wyrazili aresztowaniem ojca w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim i zesłaniem go do obozu koncentracyjnego w Auschwitz. Później przewieziono go do Mauthausen w Austrii, gdzie przetrwał do końca wojny. Pragnę wspomnieć, że w dniu aresztowania ojca Gestapo przeprowadziło gruntowną rewizję w naszym domu. Chodziło im zwłaszcza o to, czy posiadamy aktualną literaturę, a w szczególności książkę pod tytułem Jehowa, broszurę Faszyzm czy wolność i inne publikacje. Był to rok tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci i moja matka dopiero niedawno, jako ostatnia z naszej rodziny, poznała prawdę biblijną. Jednakże przez pewien czas miała trudności z oderwaniem się od silnie zakorzenionych tradycji, zwłaszcza od zwyczajów związanych ze świętami grudniowymi. Jak dawniej więc upiekła tradycyjne pierniki. Słabość ta nie uszła uwagi gestapowców. Podczas rewizji jeden z nich powiedział: Z tego, co widzę, sytuacja tutaj nie jest jeszcze najgorsza. Henryk Dornik. Wytrwałem dzięki miłości Bożej. Koniec rozdziału drugiego. Zaczynają się próby i prześladowania.